Jeżeli masz dylemat, zamontować folię grzewczą czy korzystać z tradycyjnych grzejników, to już tłumaczymy. Tradycyjny grzejnik wisi na ścianie. Zajmuje miejsce, a zanim poczujesz ciepło, mija sporo czasu. Folia grzewcza? Ukryta pod podłogą lub w podwieszanym suficie. Działa na podczerwień, czyli grzeje od razu i to dokładnie tam, gdzie jesteś. Ciepło jest naturalne, równomierne, bez przeciągów i bez kurzu. Zużycie prądu? Niższe, bo nie tracisz energii na ogrzewanie powietrza, które i tak ucieka przy wietrzeniu. A estetyka? Żadnych urządzeń na ścianie i pełna swoboda aranżacji. Dodatkowo sterowanie z telefonu, możliwość zasilania z fotowoltaiki i brak serwisów. Komfort i oszczędność w jednej niewidocznej warstwie folii grzewczej. Chcesz wiedzieć więcej? Wejdź na senegis kropka com.